Radioklik jednym głosem.
Julian Tuwim, Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna, i pot z niej spływa, tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco, uf, jak gorąco, puf, jak gorąco, uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali wielkie i ciężkie, z żelaza stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów, a w szóstym armata. O, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń niedźwiedź i dwie żyrafy, w dziewiątym same tłuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem, jak się natężał, to nie udźwigną. Taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd to, a dokąd to, a dokąd na wprost. Po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal, nie ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to? Jakże to? Czemu tak gna? A co to to? Co to to? Kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch.
To para gorąca wprawiła w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy. Bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, i koła turkocą, i puka, i stuka, to tak, to to tak, to to tak, to to tak, to to.